Siema ludzie, w tym filmie pokażę Ci mój serwer, który właśnie wystartował. IP ukazuje Ci się teraz na ekranie, możecie też zobaczyć sobie w opisie. Serwerek jest naprawdę przyjemny do pogrania. Wyróżnia się on rzeczami naprawdę dużymi, bo nie ma tutaj na przykład lifesteala, jest to anarchia praktycznie, nie ma tutaj lifesteala. Jest tu strefa, która prezentuje się w ten sposób. Strefa stworzona, aby gracze mogli stać, a w ich... A, kuźwa, no. <laughs> Aby ich nikt nie wypchnął, więc no naprawdę OP. Nic się niestety z tego nie dostaje, bo plugin nam wszystko psuł, ale naprawdę jest przyjemnie do pogrania. Pod ukośnik shop, już wam zaraz pokażę. Pod ukośnik shop możemy znaleźć takie oto zakładki, gdzie możemy sobie kupić lub sprzedać różne itemy. Mamy też ukośnik ach, ale każdy na start dostaje 10 tysięcy dolarów serwerowych, ponieważ żeby wystawić jakiś item, trzeba mieć co najmniej 1000 dolarków i podatek za wystawienie itemu zabiera nam 300 dolarków, więc to jeszcze jest trochę popsute. Właśnie dlatego każdy dostaje 10 koła na start. Mamy tutaj skrzynki, znajdzie tutaj się taka skrzynka jak eventowa skrzynia, mamy tutaj kosę i zatruty ołówek. Epic Snowball, co też jest w ogóle nie z anarchii, Rózga też jest z anarchii, akurat jest z anarchii, Epic Pearl nie jest z anarchii, Lewia jest z anarchii, Wi-Fi Crafting Table nie jest z anarchii, Lizak jest z anarchii, Wi-Fi Ender Chest jest z anarchii i Stumble nie jest z anarchii. Mamy tutaj też eventową skrzynię, znaczy anarchiczną, epicką skrzynię i rzadką skrzynię. Tutaj możemy sobie kupić oczywiście eventowy klucz, co jest trochę nieopłacalne akurat, więc to będziemy mogli zmienić. I akurat po wrzuceniu filmu to zmieniamy. Tutaj kupić różnego rodzaju klucze. Tutaj można kupić epicki, anarchiczny i rzadki za diamenciki. To jest naprawdę OP. Można tutaj też wejść sobie do endu, gdzie możemy wrócić na spawna NPC-tem. Wygląda o wiele inaczej. Możemy kupić sobie za 16 pereł, możemy kupić sobie dokument razy 4, a za półtora staka możemy kupić sobie kluczyk do skrzyni plecaka pełen skarbów. Możemy tutaj znaleźć takie coś jak Excalibur, który od razu ma Sharpness 7 i lore ma w ogóle inny. Korona anarchii, która jest skopiowana akurat. Kosę, loot bag, czyli sakiewkę, stack koksów, anti-elytra rod, czyli jak złapiemy gracza na wędkę, to nie może on latać elytrą, elytrę, lightning axe, czyli taką ala, no powiedzmy ala Siekierę Grincha. Magic Fishing Rod, czyli coś takiego jak wędka surferka. I Dragon Sword, czyli taki smoczy miecz, już wam pokazuję, jak to działa. Działa na małe dystanse, bo jak na przykład rzucę sobie tam, to perła w którymś momencie znika, albo na przykład do góry to też znika w którymś momencie. Działa on, ja oczywiście nie mam na niego cooldownu, bo jestem właścicielem. No ale tak on mniej więcej działa, ten mieczyk. Naprawdę przyjemnie się gra tutaj na serwerze. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mamy tutaj też coś takiego jak no spawnik ładny jest też. Mamy tutaj też coś takiego jak ach, ukośnik ach lub ukośnik PA. To działa. Ukośnik shop. Tutaj możemy sobie sprzedać różne itemki, o tym już chyba mówiłem. Bardzo ładnie ozdobiony jest spawn według mnie. Wbijajcie, pograć. No naprawdę przyjemnie się gra na serwerku. Myślę, że Wam się spodoba. A jeśli tak, no to wbijcie i tutaj ukazuje Wam się teraz na ekranie. Zapraszamy na serwer, dla zaproszenia kolegi równa się SVIP lub VIP. Tylko dla trzech osób oczywiście. IP serwera, Koldgg, tutaj kolega źle napisał, bo pisze się przez K. Koldgg.aternos.me, niestety Aternos, bo nie mieliśmy hajsu na inny hosting, ale to już za nami. Serwerek nie ma zbytnio większych takich lagów. Chyba że ludzie mają jakiś zrąbany internet, ale dobra. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Ja mam nadzieję, że Wam się spodoba serwerek, wbijecie i co? Elo.